<clears throat> Dopiero mi się świat załadował. Dobra, dołączam. Teraz będzie pytanko gdzie. O nie, coś mi tam pukło. Także, o, dobra, jestem w tej kopalni. Witajcie widzowie, tu U_kasz. Dzisiaj jestem sam, Superherolka gra obok w darmowe gry dla dzieci.
Cześć widzowie, zostawcie sobie łapeczki do góry pod tym odcinek.
Mi jeszcze laguje, także muszę odczekać, a Superherolka sobie biega po jakichś pociągach, jakieś sobie tam diamenciki zdobywa.
Nie ma.
Dobra, zobaczmy, jest, jesteśmy na jakiej wysokości. Minus trzydzieści. Ogólnie chcemy iść na zero. Teraz i szukać.
To bardzo cię czeka daleka droga.
Czeka mnie bardzo daleka droga i trzeba, chcemy szukać ogólnie żelaza.
Koło świecie czeka na prezenty.
Dobra, idziemy. To jest ta nasza kopalnia. Eee, dobra, tutaj nic nie ma. Jesteśmy tutaj.
Hopa, hopa, hopa.
Wy pewnie niewiele widzicie, widzowie, no ale to już... Dobra, minus trzydzieści było, to jeszcze musimy wyjść. Dosyć sporo do góry, podejrzewam. Liczę, że tutaj nikogo nie spotkamy.
Ja też mam nadzieję, że
Minus siedem, dobra, minus siedem, to już prawie.
no to nawet miałeś blisko.
Nawet, nawet miałem blisko właśnie. Minus cztery, minus trzy, minus dwa, minus jeden i tutaj zero powinno być. Tak, tak jest, jesteśmy na poziomie zero. Tylko to jest siekiera, siekierą nie będziemy kopać. Zgadzasz się ze mną? Siekierą nie, nie mam wiadra. Dobra. Mam kilof.
Ła, ła.
No tutaj idealnie. Dobra, siedem.
Hopa.
Szukamy żelaza.
Hopa. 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 Hopa.
Tutaj powinno być, być, być wyżej na tych Badlandach, no ale to, <clears throat> to się przekonamy. Liczę, że mi się nie skończą e, kilofy za szybko. Czy to jest... Tak, to jest ziemia. O! Mam, mam dirta, fajnie. Fajnie, mam dirta. Dobra. siedem. No to kopiemy dalej. Dobra, tu byśmy sobie pochodnię jakąś dali, żeby było jaśniej.
Hopa. Hopa. Słuchajcie, drodzy widzowie, sobie łapeczki. I tak, i właśnie.
Dobra, zostawiajcie nam subiki i łapeczki. Mamy już coraz więcej, dziewiętnaście subów, dziękujemy. Pewnie zanim wrzucę ten film, to będzie jeszcze więcej.
Tak?
Na to liczę.
Ale to niedługo naprawdę będzie dwadzieścia dwa jeden subika.
Normalnie się na swoje tysiąc mieczy.
Ale cię tysiąc, to czemu nie nagrywasz razem ze mną? Widzowie chcą, chcą ciebie oglądać, a nie jakiegoś U_kasza.
Ty jesteś słaby i nie masz takich akcentów.
No właśnie, ja jestem słaby, nie mam akcentów, no.
I ty nie właśnie nie to mówisz w nagrywaniu.
No gdzie to żelazo?
Nie ma zima. Zima nastała w mojej grze właśnie nie mam za bardzo
Gdzie to żelazo?
Za bardzo.
Po co nam to żelazo jest w, w ogóle, widzowie, potrzebne? Bo chcę wam pokazać, jak się te mapy robi.
Ja ci pokazałam.
Superherolka mi pokazała ostatnio, także już wiem, tylko że nie nagrywaliśmy tego odcinka akurat, nie. Znaczy, znaczy tej gry, no i nie możemy wrzucić odcinka. Tego, o ile czerwony proszek już mamy, także tu jest ok, to do zrobienia kompasu potrzebuję dużo żelaza i tu jest problem. No co jest? Czemu nie ma tego żelaza? A, a może ja nie widzę tutaj czegoś?
Ja jakoś
Ło, tutaj gdzieś... Aha, doszedłem znowu do, do tego, co mi ten creeper dziabnął. Dobra. Eee, no to nie, nie będziemy ryzykować. Może jakiś andezyt sześć. Przykryjemy to tutaj.
Tak na nie naładowałam.
Przybijemy się tak. Tutaj też andezytem, żeby nas creeper nie... Ostatnio nam mi creeper spadł na głowę, także ja już nic, widzowie, nie mówię o tym creeperze. Raz, dwa. Tu, tu. Dobra. Tutaj daj, dajemy tutaj. I teraz sobie lecimy tutaj w drugą stronę. <clears throat> Ta muzyczka to, to nie jest z Minecrafta, nie bójcie się. To są, są jakieś ludziki. Dobra, kopiemy, kopiemy i nic nie widać, widzowie. Żadnego żelaza. Może jestem... Ło, co to było?
Coś tam usłyszałem, ale to takie jakieś kosmiczne rzeczy. Nic tam za mną nie idzie. A, taki mykuś. Taki mykuś. No i co teraz, widzowie? Niszczyć to. Jest duże ryzyko, że coś mi tutaj spadnie na głowę. Dobra. To się nam ogólnie przyda, bo yy, co to jest? Tam była nasza ta. Nasz korytarz, tak? Tak. Poprzedni, dobra. Dobrze wiedzieć. A tutaj żeśmy dostali... A, nie, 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 nie węgiel. A to węgiel był, dobrze. Nie, nie węgiel. Krzemień, tak jest. Krzemień się nam bardzo przyda do strzał, bo w ogóle nie mamy. Tutaj może sobie to pokopię, bo może jakiś krzemień byśmy dostali jeszcze. A tutaj nie. Ale chyba nie będzie. Jakaś tam szansa była. No najgorzej by było, jakby tu jakiś creeper nam spadł. Dobra, oświetlmy sobie tutaj. Cyk. Dobra, jest tam kolejny krzemień. Zaraz go... O, i kolejny. Świetnie, świetnie.
Co on tak lata? Zobacz. Jaki latający krzemień. Lewitujący. Zaciął się chyba widocznie. A tu jest... Tak. Tu jest chyba miedź. Dobra, kolejne krzemienie, to już je pozbieram. Żeby nie ryzykować, że się utracą. Dobra. No, fajne miejsce. A to chyba żelazo jest właśnie. To chyba nie jest miedź. Zaraz się zapytamy ekspertki. Czy to jest, czy to jest żelazo?
Tam dobrze nie widzę. To jest miedź.
To jest... O. Tu, tu już nam się ten... Skończyło się, się nam już. Dobre. Dobra. To spróbujmy to. Tak. Nie, to jest żelazo. Żelazo. I ruda żelaza jest. Ogólnie mój laptop ma tak, że pod innymi kątami to słabo tutaj widać, także Superherolka jest troszkę za niska, żeby siedząc. Dobra, czyli opłac-, opłaciło się się tutaj kopać na, na poziomie, teraz jest minus jeden, na poziomie zero właśnie. Znaleźliśmy tutaj taką jakąś nieckę właśnie z żelazem. Spróbuję tu jeszcze przekopać gdzieś obok. Czy się nie wygenerowało tutaj coś więcej. <clears throat> Ale widać, że na ten moment chyba to, to było tyle. Dobra, zaraz się nam kilofik skończy. Tak jest, już się pokończył. Pozbieram to, chociaż tego w sumie nie potrzebujemy.